Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi kochani, wczoraj był dla mnie ciężkim dniem, ponieważ po pierwsze musiałam Was prosić o pomoc dla mnie. Natomiast z drugiej strony obawiałam się troszkę, że ten mój apel nie zostanie zrozumiany i nie pomożecie mi. A co za tym idzie, z tej mojej porażki, że tak powiem, <laughs> będą zadowoleni nasi wrogowie. Stało się zupełnie co innego. Jestem po prostu w tak pozytywnym <laughs> szoku, jestem tak ogromnie szczęśliwa, że pomogliście mi zebrać te pieniążki na koszty sądowe. Przypomnę tylko, że to była kwota w zaokrągleniu dziesięć tysięcy złotych i ja się tego naprawdę nie spodziewałam. W piętnaście godzin zebraliście dla mnie te pieniądze. Ja jestem Wam bardzo wdzięczna za to. Każdej osobie dziękuję, która wpłaciła, która przekazała dalej ten mój apel na różne grupy, strony i tak dalej. Jestem ba- Wam bardzo nie, <laughs> niezmiernie wdzięczna za to wszystko. Ja już dzisiaj uregulowałam e, sprawę w sądzie, także zapłaciłam, e, zapłaciłam te koszty sądowe. E, Jestem już po prostu, że tak powiem, czysta. <clears throat> No jeszcze mi została kara grzywna, ale to już jest moja sprawa. Natomiast jeśli chodzi o koszty sądowe, wszystko już jest uregulowane i to dzięki Wam. Bardzo Wam jestem wdzięczna. Bardzo Wam jestem wdzięczna. To tylko świadczy o tym, że, że w grupie jest siła. I w tej chwili mm, powiem Wam, ci, którzy nas, te osoby, które nie są nam życzliwe, nie źle życzą po prostu temu tematowi e, e, pamięci o polskich ofiarach ukraińskiego ludobójstwa, te osoby są <laughs> na pewno bardzo niezadowolone z tego faktu, że, że tak żeście mnie wsparli, bo to świadczy o tym, że my potrafimy się zjednoczyć. Ja to w ten sposób tylko odbieram. Wiadomo, że ludzie wpłacali, bo chcieli mnie pomóc jako po prostu, jako Kaśce Sokołowskiej, tak? Natomiast ja to odbieram również w taki większy, taki, taki bardziej szerszy, w taki, takim szerszym wymiarze, tak? Ja patrzę się przez pryzmat tego tematu. To, że pomogliście akurat mnie, to znaczy, że chcecie również, no, wspieracie ten temat i nie dacie nigdy o nim zapomnieć, a tym bardziej go zafałszować. Ja jestem Wam <laughs> naprawdę ogromnie wdzięczna. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie.
A przy okazji, że już się nagrywam Wam, mm, chciałam Was serdecznie zaprosić. Ja wiem, może to jest za wcześnie dla, dla niektórych osób, natomiast dla mnie to nie jest za wcześnie. Ja już myślę, już planuję, już jakieś rozmowy się odbywają na temat Marszu Pamięci, który odbędzie się w przyszłym roku szóstego lipca w Warszawie na Placu Trzech Krzyży. Startujemy o godzinie piętnastej. Ten marsz będzie szóstego lipca w niedzielę, tak abyście mogli, tak aby Was żadna praca zawodowa nie zatrzymała i abyście mogli się tłumnie zjawić tego dnia w Warszawie i abyśmy mogli tłumnie i um, uroczyście e, uczcić e, te wszystkie ofiary, które leżą gdzieś w bezimiennych dołach śmierci i cały czas czekają na pamięć, na, na katolickie pochówki. Natomiast no, na razie nie widać tego światełka w tunelu. Może nawet za naszego życia ono się nie pojawi, ale to nie znaczy, że nasze działania nie mają sensu. Nasze działania muszą przekazać ten temat następnym pokoleniom, które kiedyś doprowadzą do godnego upamiętnienia, do godnego pochówku tych wszystkich naszych zamordowanych bestialsko braci. Także zapraszam. Dziękuję jeszcze raz Wam z całego serca. Bardzo się cieszę, bardzo jestem szczęśliwa. Dziękuję, że jesteście. Bardzo dziękuję Wam. Bardzo dziękuję z całego serca. Pozdrawiam.